Jak zwiększać poziom autokonsumpcji?
Dużo o tym dzisiaj mówiliśmy.
Dużo o tym tak. To tylko kilka, tak dosłownie bez szczegółów. Powiedzieliśmy, jak to działa. Tutaj jest kilka sytuacji przedstawionych, jak to może funkcjonować w różnych trybach.
Tak, i te sytuacje macie też właśnie w tym naszym przygotowanym dokumencie. To też jest chyba fajne nawet wytłumaczyć klientowi końcowemu, jak działa system tak naprawdę, to o czym dzisiaj rozmawiamy.
Tak.
Więc no, to jest ta sytuacja pierwsza, w zasadzie już ją omówiliśmy na poprzednim slajdzie. To jest ta sama.
Ten klient był bardziej zamożny, zamiast grzejnika ma kino domowe.
To jest ta sama sytuacja, więc przejdźmy dalej. Ale możemy mieć na przykład sytuację, kiedy no, ta instalacja fotowoltaiczna oczywiście nam działa, ale no jest pochmurny dzień, więc nie mamy wystarczającej energii, żeby zasilić urządzenia aktualne obciążenie w obiekcie. Natomiast oczywiście mając magazyn naładowany, możemy tą dodatkową energię pobrać z magazynu i dalej jakby dążyć do sytuacji, w której nie oddajemy energii do sieci.
I idziemy dalej. Oj, chyba przeskoczyłem. Dobrze. Czy falownik będzie działał bez napięcia z sieci? No tak, powtórzmy to, bo to jest dosyć chyba istotne. Jeszcze raz.
Tak. Falownik będzie działał i mało tego, nawet bez magazynu energii, ale tutaj oczywiście, jeżeli mówimy o zasilaniu awaryjnym, rezerwowym, no, będzie korzystał wtedy falownik z instalacji fotowoltaicznej, z energii z instalacji fotowoltaicznej.
Czyli tak to będzie wyglądać mniej więcej.
Dokładnie tak. I teraz mamy sytuację oczywiście z magazynem, no bo taką jakby zalecamy, jest to stabilne źródło. Mamy teraz słoneczny dzień, instalacja fotowoltaiczna produkuje 5 kW, natomiast jest awaria z sieci. Normalny falownik on-gridowy, standardowy już by nie działał, natomiast tutaj mamy produkcję z fotowoltaiki i zasilamy ten obwód, który jest podpięty właśnie pod to wyjście backup, ten awaryjny.
Tak.
No a mało tego, nadwyżka energii ładowana jest do magazynu, ta reszta, która pozostała.
Ok. I teraz
W drugiej sytuacji oczywiście możemy mieć sytuację, gdzie zasilanie awarii, gdzie awaria w sieci nastąpiła już wieczorem, no więc wiadomo, nie ma instalacji, instalacja fotowoltaiczna nie działa, ale mamy magazyn energii, z którego bezpośrednio z magazynu właśnie zasilimy ten obwód krytyczny. I tak jak mówię, może to też działać bez magazynu energii, ale już
Ty już podpowiadasz na następne pytanie.
O.
<laughs>
<laughs> Czy falownik właśnie hybrydowy będzie działał bez magazynu? No więc tak, odpowiadam, że będzie, natomiast No, zasilanie awaryjne, jak widzieliście przed chwilą w tej sytuacji drugiej, kiedy nie ma, kiedy jest wieczór, nie ma mocy z instalacji fotowoltaicznej, oczywiście no nie będzie wtedy, nie będzie produkcji, nie będzie z czego zasilać tego obwodu krytycznego. Jest to, no pamiętajmy, że wtedy jest to niestabilne źródło i gdzieś tam uważajmy przy podłączaniu tego u klientów i jakby komunikowaniu, że ma backup, no bo wieczorem tego backupu nie będzie.
Znaczy, to ja bym powiedział tak.
<laughs>
Jesteśmy profesjonalistami tutaj, my i Państwo. My nie w zakresie prezentacji, bo wygląda to tak, jak wygląda. I dziękujemy za wyrozumiałość. Jak Wam się podoba, to możecie też tam puścić nam łapkę, to będziemy wiedzieć, czy jest ok, czy jest nie ok. Ale to, co chcę powiedzieć tutaj, że no właśnie, instalowanie falownika hybrydowego tę serii GoodWe, to jest de facto dla klienta odpowiedź na przyszłość. My nie musimy dzisiaj mu instalować magazynu, chociaż bardzo bym chciał, żebyście Państwo wszyscy kupili magazyny GoodWe jak jeden mąż po tym webinarze. Dziękuję bardzo za te łapki. To fajne jest. Ja jakby nie jestem fanem takich socialowych rzeczy, ale to jest miłe jednak, jak się tutaj siedzi i widzi to. Dobrze, że nie można brzydkich różnych tutaj pokazywać, ale dobrze, wróćmy do meritum. Chodzi mi o to, że instalacje gotowe do magazynowania energii to również jest odpowiedź na to, co będzie się działo w przyszłości. My dzisiaj nie musimy wcale, że tak powiem, zrealizować klientowi pełnego systemu. Oczywiście chcielibyśmy, ale dzisiaj możemy dać mu możliwość na to, żeby on w przyszłości sam zdecydował, jakiej marki chce magazyn, być może jakiej pojemności chce magazyn. On dzisiaj może tego nie wiedzieć, ale dzięki falownikom GoodWe, dzięki temu, że on wejdzie w nowy świat, on będzie miał w swojej aplikacji dokładne podsumowania, kiedy energię pobiera, kiedy energię wytwarza. On nauczy się w ogóle, co on robi z energią. To jest zupełnie nowy świat, to do tego nas troszeczkę zmusza rzeczywistość.
I mało tego, ja wierzę, że jeżeli instalację poprawnie zainstalujecie klientowi, nie wróci do Państwa ten klient i zwróci się do Was o ofertę na ten magazyn.
Ja sam, proszę Państwa, jestem, że tak powiem, neofitą w tym zakresie. Mam falownik GoodWe właśnie serii ET i ja powiem tak, no, ja mam już trochę doświadczenia na tym rynku fotowoltaicznym. To jest inna jakość. To jest jak porządna przesiadka z starszego samochodu do nowego. Inna jakość informacji. Jedźmy dalej. Tryb off-grid. No właśnie, taki pełny tryb off-grid, Czarek. Czy te falowniki mogą działać w trybie off-gridowym?
Pojawia się to pytanie często, dlatego właśnie tutaj o tym rozmawiamy.
Tak, odpowiem, że tak. Jest oczywiście fizyczna możliwość działania takiej instalacji, natomiast my jako producent nie rekomendujemy używania falowników naszych hybrydowych do typowych instalacji off-gridowych, które no nie mają w ogóle zasilania z sieci. Mimo wszystko zalecamy, żeby ten magazyn no, był podłączony normalnie do sieci, żeby mógł się doładować. Jeżeli już ten poziom tego naładowania magazynu spadnie do wartości krytycznych, pamiętajmy, że magazyn w tej technologii LFP on no, nie lubi się rozładować całkowicie. Nie chcemy tego <laughs> bardzo, wtedy no, jesteśmy w stanie nawet uszkodzić magazyn. W związku z tym gdzieś tam idąc za tym, no nie zaleca się, żeby długo nie było zasilania.
Czyli to trochę tak, bo ja pamiętam to zapytanie, jak jeden, być może nawet nas słucha, jeden z instalatorów próbował zrealizować instalację właśnie off-gridową dla budek strażniczych
Ale tak.
na plażach, w sensie z zasilaniem awaryjnym właśnie dla ratowników. I to bardzo fajny pomysł, tam miała być klimatyzacja, tam miało być oświetlenie, właśnie dużo, no plaża, słońce, tak nam się kojarzy, no ale nie nad Bałtykiem, proszę Państwa, a właściwie nie zawsze. I tutaj de facto my Państwu nie możemy zabronić zrealizowania takiego systemu.
Oczywiście fizycznie możliwość jest zrobienia tego, nawet w trybie wyborów pracy jest taki tryb do wyboru, więc natomiast no, gdzieś tam pamiętajmy,
Tak. My możemy falownik zmusić do pracy off-gridowej, ale to musi być świadoma decyzja. W ogóle tutaj jest sporo takich rzeczy, że przestawiamy się z takiego po prostego zainstalowania czegoś. To już nie jest antena satelitarna, którą wrzucamy na dach i zapominamy. Klient ma, ogląda sobie telewizję. Jednostronna komunikacja. My mamy tutaj zaawansowane urządzenie, które w ogóle musi być to w ogóle ten backup musi być świadomie uruchomiony. Ten oddawanie energii na fazy, to niezbilansowanie, niesymetryczność musi zostać świadomie uruchomiona. I w ogóle korzystanie z tych trybów musi być świadome. To jest inny świat. Państwo, ja bardzo, że tak powiem, współczuję, bo jesteście w nowej rzeczywistości i nowe potrzeby, ale również nowe możliwości się rodzą na rynku. I ci klienci, oni nie tylko muszą, teraz musicie Państwo przekonywać tych klientów do fotowoltaiki, że to dalej jest sensowny model uniezależniania się od sieci. Teraz macie jeszcze właśnie dodatkowe funkcje, dodatkowe możliwości, one wszystkie dają wartości dodane. No właśnie, to coraz ten klient jest na końcu coraz trudniejszy, on będzie wymagał coraz więcej od tych instalacji, on będzie się pytał, czy właśnie, czy jest zarządzanie energią, czy można coś włączyć, czy można coś wyłączyć, jak to mu pomoże. To jest zupełnie nowy świat, dlatego my tutaj powtarzamy stwierdzenie hybrydowe. Ja lubię sobie myśleć, bo falownik, on już dawno nie jest hybrydowy. Tam można połączyć magazyn, ładowarkę, dodatkowe obciążenia, zarządzać energią. To jest w ogóle ten system fotowoltaiczny, pomimo że plus minus składa się z tych samych elementów, To jest nowy system, to jest nowa jakość, to jest nowy świat de facto fotowoltaiki.